I jaki cel spółki w długim okresie? Czy być powyżej rynku?
Ja bardzo mocno optymistycznie i bardzo pozytywnie patrzę. Czasami nawet to tempo wzrostu i oczekiwania wyprzedza trochę założenia biznesowe, ale my musimy być przygotowani na wszystkie warianty i alternatywy i dzisiaj bardzo mocno też operacyjnie jak gdyby wzmacniamy naszą sprawność i to własną, ale także tą, którą tutaj podkreślał pan dyrektor Trzonkowski w ramach serwisu czy tej opieki operacyjnej spółki matki. Natomiast tak, ja swój optymizm opieram na konkretach, na telefonach, na spotkaniach z klientami. My w bardzo krótkim czasie, dzięki też oczywiście marce Agencji Rozwoju Przemysłu, uzyskaliśmy rozpoznawalność rynkową. To jest bardzo istotna rzecz, czego trudno byłoby się dopracować w krótkim czasie nowo powstającej spółce leasingowej. Tak jak pan redaktor tutaj powiedział wstępnie, jest sporo spółek towarzystw leasingowych, oczywiście o innym charakterze i specyfice, ale mających w nazwie leasing. Więc my bardzo szybko, w zasadzie od razu uzyskaliśmy pewną pozycję na rynku i skojarzenie jak gdyby z zakresem usług, ze specjalizacją, z kompetencjami, co jest niezwykle istotne. Stąd to zainteresowanie zwrotne jest bardzo duże. I fajnie, że rzeczywiście te założenia biznesowe dotyczące jednostkowych transakcji, czyli nie bardzo dużych kwot, tylko tego zejścia troszeczkę niżej rzeczywiście do tego faktycznego segmentu SMI, to nas bardzo mocno cieszy. Oczywiście jest zainteresowanie też dużymi aktywami, dużymi projektami, którymi się przyglądamy i będziemy przyglądać w miarę nabierania też zdolności kapitałowej. Natomiast ta dywersyfikacja, to, że komunikujemy swoją ofertę i to zainteresowanie płynie zarówno z rynku wewnętrznego, czyli z rynku naszej grupy, bo do tego byliśmy w pierwszej kolejności dedykowani, jesteśmy jak gdyby pierwszą spółką z wyboru, do której chcielibyśmy, żeby spółki z grupy zgłaszały się. Natomiast otworzyliśmy się również na rynek poprzez komunikację komercyjną, poprzez centra obsługi przedsiębiorców, które operują na rynkach lokalnych, poprzez naszą komunikację rynkową i nasze relacje. I mamy wielu klientów zainteresowanych po prostu z rynku komercyjnego, podobnie jak pan prezes Innofamy też mówił, że dotychczas korzystał z dobrych, uznanych, sprawnych towarzystw leasingowych, ale dzisiaj już ma alternatywę w naszej postaci, więc zgłaszają się do nas firmy rzeczywiście także w kontekście tego, tego zachowania rynku bankowego, moim zdaniem trochę przedwczesnego, to zresztą potwierdzał pan dyrektor, czyli już po pierwszym kwartale dodatkowego ograniczenia, jeszcze bez realnych i wymiernych przesłanek i potwierdzenia w rzeczywistości, nie, ale takiego podejścia ostrożnościowego. No, to wynika z filozofii, z polityk banków komercyjnych, więc my mamy jak gdyby troszkę szerszy ogląd i tak potwierdzając na końcu to, o czym mówił pan dyrektor, a to są konkretne transakcje, konkretni klienci. Fajnie, że rzeczywiście też te asety, które do nas trafiają z zapytaniami, one odpowiadają również i bardzo mocno wpisują się w tą naszą część strategiczną, czyli nowe technologie, odbudowy parków technologicznych, innowacyjność. To są naprawdę bardzo nowoczesne urządzenia, które stanowią części albo całości linii produkcyjnych i dla przemysłu spożywczego, i dla przemysłu energetycznego, i dla przemysłu produkcji maszyn rolniczych i tak dalej, i tak dalej. Ale zamyka się to jak gdyby w taką łączną koncepcję z jednej strony misji, a z drugiej strony bardzo komercyjnego podejścia i też do tego segmentowego spojrzenia na rynek.
Ad vocem rozumiem zapotrzebowanie na leasing pan chciał zgłosić.
Chciałem zwrócić jeszcze na jedną rzecz, o której tutaj nie mówiliśmy. Oprócz tego rozwoju rynku krajowego cały czas rośnie nam eksport. Ostatnie wyniki to potwierdzają, to jest ponad 8% wzrost eksportu i to pokazuje, że polskie firmy są konkurencyjne. I uważam, że to spowolnienie, które w Europie Zachodniej powoli, powoli zaczyna się pojawiać, nie dotknie w najbliższym czasie polskich przedsiębiorców ze względu na to, że konkurencyjność w naszym przemyśle jest coraz większa. Dzięki temu, że wymieniamy maszyny, że korzystamy z najnowocześniejszych urządzeń, czasami mamy sprzęt porównywalny czy lepszy niż firmy podobnego typu w starej części Unii Europejskiej. I ten pomysł, który tutaj wyszedł z Agencji Rozwoju Przemysłu, stworzenia spółki celowej ARP Leasing, jest przede wszystkim ukierunkowany na to, żeby przedsiębiorcy mogli wymieniać sprzęt, kupować nowe linie technologiczne, dostosowywać się do konkurencyjności, obniżać ceny i przez to zaistnieć na rynku europejskim. I jeszcze jest jedna rzecz, o której nie mówiliśmy, to jest rynek chiński. Rynek chiński się też stabilizuje, ceny w Chinach rosną i to jest też szansa dla polskiego przemysłu. Dlatego, że kilka lat temu czy kilkanaście lat temu Chińczycy w wielu branżach wyparli Polaków z rynku europejskiego. Dzisiaj na odwrót, Europa z powrotem zaczyna kooperować, patrząc na to, że Polska robi dobre produkty, bardzo dobrej jakości i konkurencyjne z produktami innych gospodarek, które dotychczas z nami rywalizowały.
Bardzo dziękuję. Cieszę się, że tymi optymistycznymi tutaj akcentami możemy zakończyć naszą dzisiejszą debatę. Bardzo dziękuję Państwu za obecność.
Panie prezesie, jaki cel przyświecał Agencji Rozwoju Przemysłu przy powoływaniu nowej spółki ARP Leasing?
Generalnie ARP Leasing traktujemy jako integralną część oferty kierowanej przez Agencję Rozwoju Przemysłu do małych i średnich przedsiębiorstw. W marcu bieżącego roku uruchomiliśmy w obecności pana premiera Mateusza Morawieckiego program ARP-u dla MŚP, który składa się z trzech elementów. Po pierwsze pożyczki, po drugie właśnie leasing przemysłowy i po trzecie International Desk. Generalnie, aby móc zapewnić komplementarną, pełną i atrakcyjną ofertę dla polskich przedsiębiorców, postanowiliśmy ofertę pożyczkową uzupełnić o leasing. Bardzo często jest tak, aby zapewnić pełną gamę oferty dla przedsiębiorcy, aby zapewnić mu możliwość jak najbardziej optymalnego uzyskania finansowania i sfinansowania jego potrzeb, istnieje konieczność uzupełniania pożyczek o leasing, czy też zastosowania zamiennie leasingu zamiast pożyczki, ponieważ w wielu przypadkach elementem bardzo korzystnym z punktu widzenia przedsiębiorców jest możliwość uzyskania tarczy podatkowej i korzyści podatkowych, które wiążą się z leasingiem. Dlatego też taka decyzja. Po drugie, warto zwrócić uwagę, że na rynku istnieje pewna luka. Zidentyfikowaliśmy pewne potrzeby, o których zresztą wspominają przedstawiciele przedsiębiorców, które zwracają uwagę na pewne problemy określonej grupy przedsiębiorców w pozyskaniu finansowania. Pozyskanie i te problemy dotyczą zarówno pozyskania finansowania typowo zwrotnego w postaci chociażby kredytów, pożyczek, ale dotyczą również pozyskania finansowania w formie leasingu. Te trudności w obrębie leasingu z kolei dotyczą finansowania zwykle skomplikowanych maszyn, jednostkowych urządzeń, linii produkcyjnych realizowanych na potrzeby, konkretne potrzeby, pod konkretne zamówienia przedsiębiorców. Wykorzystując kompetencje nabyte w Agencji Rozwoju Przemysłu związane z udziałem w restrukturyzacjach, w finansowaniu właśnie przemysłu, postanowiliśmy odpowiedzieć na te potrzeby przedsiębiorców, uzupełnić tą lukę i przedstawić komplementarną, pełną ofertę, która obejmie w swojej części również leasing przemysłowy.
Panie prezesie, jak wygląda sytuacja po miesiącu działalności spółki ARP Leasing?
Panie redaktorze, pierwszy miesiąc operacyjnej działalności naszej firmy bardzo mocno i pozytywnie nas zaskoczył, jeśli chodzi o zainteresowanie rynku od strony klientów, zarówno w ramach grupy kapitałowej ARP, jak też rynku komercyjnego, bo do tego rynku również naszą ofertę kierowaliśmy. Cieszy nas bardzo mocno taka odpowiedź na nasz pomysł.
Cieszy mnie również osobiście jako osobę, która odpowiada za tą firmę, że rzeczywiście pewne założenia biznesowe, które towarzyszyły tworzeniu biznesplanu, materializują się w sposób faktyczny, a mianowicie schodzimy trochę niżej z naszym zaangażowaniem i zainteresowaniem właśnie do segmentu MŚP, zgodnie ze strategią agencji na lata 18-22. Ten portfel potencjalnych transakcji jest faktycznie zdywersyfikowany, dotyczy szerokiej gamy polskich przedsiębiorców operujących w różnych branżach, ale w dużej mierze zgodnie z naszymi założeniami są to maszyny i urządzenia, które będą towarzyszyły rozwojowi technologii, innowacji, odnawianiu parku maszynowego, a więc bardzo spójne z tym, co sobie w naszej misji i strategii zakładaliśmy.
Panie dyrektorze, czy spowolnienie gospodarcze, które wieszczą niektórzy eksperci, może negatywnie wpłynąć na rozwój nowej firmy ARP Leasing?
No tutaj można powiedzieć o dwóch aspektach. Jeżeli chodzi o ARP Leasing, uważam, że to jest naprawdę bardzo fajny pomysł na zagospodarowanie niszy, czyli finansowanie działalności małych i średnich spółek, jeżeli chodzi o zapotrzebowanie na maszyny, urządzenia. I to mi się wydaje, to jest naprawdę bardzo fajny pomysł i trzymam za ARP Leasing kciuki. Jeżeli chodzi o spowolnienie, to ja tutaj uważam, że jednak obawy są przesadzone, ponieważ polska gospodarka przez ostatnie kilka lat rozwija się naprawdę bardzo dobrze. Jeżeli chodzi o wzrost gospodarczy, jesteśmy w czołówce nie tylko europejskiej, ale nawet światowej i to jest powód naprawdę do dumy i można powiedzieć chapeau bas dla pana premiera Morawieckiego i całej ekipy rządowej. Natomiast jeżeli chodzi o to, czy rzeczywiście to spowolnienie będzie miało miejsce, no ono oczywiście jest, ale jeżeli w tamtym roku wzrost PKB był na poziomie 5,1%, w tym roku na początku się mówiło, że będzie 3,8, 3,9, dzięki piątce PiSu okazało się, że te programy pomocowe umożliwiły zwiększenie konsumpcji i widać wyraźnie, że gospodarka przyspiesza i analitycy zwiększają jakby prognozy na ten rok, to teraz mówi się, że wzrost gospodarczy może być na poziomie 4,4, 4,5, być może będzie jeszcze wyższy, czyli praktycznie będzie zbliżony do tego, który był w tamtym roku 5,1, czyli ja bym naprawdę nie przesadzał z tym spowolnieniem. I też trzeba powiedzieć wyraźnie, że sytuacja Polski jest zdecydowanie lepsza niż w większości krajów europejskich. No chociażby spójrzmy na Niemcy, które są największym partnerem gospodarczym Polski, ale również to jest największa gospodarka w Unii Europejskiej i w tym roku wzrost gospodarczy w Niemczech ma być na poziomie raptem 0,5%, czyli no już można powiedzieć prawie, że na poziomie zera. Natomiast no, w Polsce jest szansa, że będziemy między 4,5 a 5%.
Panie prezesie, proszę powiedzieć, jak sytuacja na rynkach wpływa na taką firmę jak Infofama?
Jeżeli chodzi o naszą firmę, pracujemy na rynkach praktycznie całej Unii Europejskiej. Mamy zdywersyfikowane kontrakty i na dzień dzisiejszy nie widzimy spowolnienia, nie widzimy jakichś zagrożeń, które by powodowały spadek zamówień, spadek obrotów w naszej firmie. Jednocześnie, żeby być bardziej konkurencyjnym, przygotowujemy się cały czas do modernizacji parku maszynowego, dostosowując właściwie całość firmy do przemysłu 4.0, czyli innowacyjne maszyny, maszyny sterowane numerycznie, do tego właściwe oprogramowanie do sporządzania dokumentacji i do zarządzania maszynami. I to wszystko powoduje, że na dzień dzisiejszy jesteśmy konkurencyjni na tych rynkach, mamy wyrobioną już markę i mogę powiedzieć, że na dzień dzisiejszy bardzo często klienci, nasi odbiorcy u nas się pojawiają, zamawiając dodatkowe zlecenia lub przywożąc nawet innych odbiorców z Europy, żeby mogli zrealizować u nas kontrakty.